Jak utworzyć profil działalności? Aby móc w pełni korzystać z funkcjonalności platformy Agralan, uzupełnij swój profil działalności. W zależności od tego, czy jesteś osobą fizyczną, czy prowadzisz działalność gospodarczą, zaznacz odpowiednią opcję i przejdź do edycji danych. Jeśli wybrałeś opcję Prowadzę firmę, będziesz mieć do uzupełnienia kilka informacji o Twojej działalności. Na początku uzupełnij pole NIP. Wtedy dane takie jak adres, nazwa firmy czy REGON uzupełnią się automatycznie. Nazwą działalności dla osób fizycznych jest imię i nazwisko, natomiast dla osób prowadzących działalność gospodarczą będzie to nazwa, jaką posługuje się firma. Wpisanie adresu pozwoli Ci na szybsze znalezienie kontrahentów. W większości przypadków podany na początku adres będzie tożsamy z lokalizacją, pod którą ma nastąpić dostawa lub odbiór towaru. Podanie numeru telefonu pozwoli Ci na śledzenie ilości jego wyświetleń przez innych użytkowników. W tej części formularza dodasz również swoje logo. W sekcji SMS określisz wyświetlaną nazwę nadawcy wysyłanego przez Ciebie SMS-a z linkiem do udostępnianych szczegółów ogłoszenia. Wybór kategorii spowoduje domyślne filtrowanie wyników wyszukiwania i priorytetowe wyświetlanie preferowanych przez Ciebie ogłoszeń. Poza wypełnieniem w formularzu wspomnianych danych możesz dodać załączniki, które będą widoczne dla innych użytkowników. Dodanie skanów takich dokumentów jak NIP czy posiadane certyfikaty i uprawnienia pozwolą uwiarygodnić Cię w oczach klientów. Po wypełnieniu formularza pamiętaj o jego zapisaniu. Teraz możesz przejść do dalszej pracy na platformie Agralan. Agralan. Internetowy rynek rolny.